Każdy z nas nosi w sobie tajemniczego towarzysza, którego często nie chcemy zobaczyć, wewnętrznego wroga. Jung nazwał go cieniem i podkreślał, że dopóki nie odważymy się na spotkanie z nim, będzie kierował naszym życiem z ukrycia. Właśnie tam, w miejscach, których unikamy, kryje się siła, która może odmienić nasz los. To, co odrzucamy, wcale nie znika. Wraca w gniewie, zazdrości, lękach i poczuciu winy. Ale zamiast traktować to jak wroga, możemy odkryć w tym ukryte przesłanie. W cieniu nie ma tylko ciemności, jest też energia, której potrzebujemy, by stać się pełnymi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne sytuacje poruszają cię tak głęboko, że tracisz kontrolę? To właśnie tam odzywa się cień. On pokazuje to, czego jeszcze o sobie nie wiesz. Każdy gniew, każda zazdrość i każda słabość są drzwiami do głębszej prawdy. Jung uczył, że droga do indywiduacji, czyli do stania się sobą w pełni, prowadzi przez miłość do tego, co w nas trudne. Nie chodzi o to, by udawać, że nie mamy wad, ale o to, by je przyjąć i przekształcić. Wróg wewnętrzny nie jest przeszkodą, jest nauczycielem. Kiedy zaczynasz akceptować swoje impulsy bez osądu, odzyskujesz wolność. To, co tłumione, przestaje tobą rządzić. Zaczynasz widzieć, że nawet emocje, których się wstydzisz, mogą stać się przewodnikami. Każda z nich niesie ze sobą lekcję i siłę. Integracja mrocznych stron to akt odwagi. Zamiast je wypierać, zapraszasz je do stołu i uczysz się z nimi żyć. To jakbyś odzyskał brakującą część duszy. Dopiero wtedy czujesz, że jesteś naprawdę sobą, nie połową, ale całością. Wróg wewnętrzny to energia, którą można przekształcić. Lęk staje się odwagą, gniew staje się granicą, a smutek staje się źródłem empatii. Wszystko zależy od tego, czy odważysz się spojrzeć mu w oczy i zapytać, czego chcesz mnie nauczyć. Samoświadomość staje się twoim kompasem. Dzięki niej widzisz, że nie jesteś niewolnikiem emocji, lecz świadkiem, który może wybierać. Każdy moment zatrzymania otwiera przestrzeń do nowej odpowiedzi. To właśnie tam zaczyna się wolność od własnych schematów. Ale żeby iść tą drogą, potrzebujesz czegoś jeszcze. Współczucia wobec siebie. Bez niego wciąż będziesz walczyć i karać się za każdy błąd. A przecież to w łagodności, a nie w surowości, rodzi się siła do prawdziwej zmiany. I wreszcie największa tajemnica. Kochając wroga wewnętrznego, przestajesz być jego ofiarą, stajesz się całością. To właśnie wtedy zaczynasz doświadczać życia w pełni, z lekkością i spokojem, których wcześniej nie znałeś. Jeśli chcesz podążać dalej tą drogą i odkrywać razem ze mną kolejne tajemnice jungowskiej mądrości, Możesz dołączyć i zasubskrybować kanał, a każdy nowy krok będzie odsłaniał przed tobą jeszcze głębszą prawdę o samym sobie. Rozpoznaj cień jako istotną część psychiki. Każdy człowiek nosi w sobie obszar, którego na co dzień nie chce widzieć, to właśnie cień. Cień nie jest wrogiem, lecz częścią duszy, która domaga się uwagi. Kryje się tam to, czego się wstydzimy, co odrzucamy, co próbujemy ukryć przed światem i samym sobą. Jung uczył, że dopóki go wypieramy, dopóty będzie kierował naszym życiem zza kulis. Rozpoznanie cienia wymaga odwagi spojrzenia w lustro duszy. Kiedy to zrobisz, odkryjesz, że w ciemności kryje się siła, której nie znałeś. Światło i cień są jak dwie strony tego samego medalu. Nie mogą istnieć osobno. Tylko człowiek świadomy całości siebie może poczuć prawdziwą wolność. Właśnie tam zaczyna się podróż do pełni. W codziennym życiu cień objawia się w reakcjach, które wydają się przesadne lub nieproporcjonalne. Gdy ktoś cię krytykuje i czujesz nagły wybuch gniewu, być może dotyka części ciebie, której nie akceptujesz. Zamiast odpychać te emocje, warto ją obserwować jak wnikliwy badacz. Zadaj sobie pytanie, co w tym jest moje, czego nie chcę widzieć. W tej chwili cień daje ci wskazówkę. Jeśli zaczniesz go rozpoznawać, odkryjesz, że twoje słabości niosą w sobie także potencjał. Każdy wybuch gniewu, każdy niepokój, każde pragnienie kryje w sobie wiadomość od cienia. Trzeba nauczyć się go słuchać. Rozpoznanie cienia to nie proces jednorazowy, lecz droga na całe życie. Za każdym razem, gdy życie stawia cię w trudnej sytuacji, masz okazję spojrzeć w jego oczy. Wyobraź sobie dzień, w którym ktoś cię poniża w pracy. Czujesz wstyd, bezsilność i chcesz uciec. To właśnie twój cień prosi o uwagę. Jeśli zatrzymasz się i zamiast uciekać zapytasz siebie, dlaczego to tak boli, odkryjesz źródło siły. Każdy taki moment, zamiast porażką, staje się bramą do głębszej świadomości. Cień ma wiele twarzy. Czasem pojawia się w snach, czasem w fantazjach, czasem w lękach. Jung uważał, że sny są językiem duszy i często to właśnie tam spotykamy naszą ukrytą stronę. Kiedy śnisz, że uciekasz przed kimś, to może być obraz twojego własnego cienia, którego jeszcze nie rozpoznałeś. Zamiast traktować to jako koszmar, możesz to odczytać jako zaproszenie do dialogu z samym sobą. Świadomość, że cień to część ciebie, zmienia twoje podejście do snów, emocji i trudnych przeżyć. W praktyce oznacza to, że w każdej trudnej sytuacji masz wybór. Albo reagujesz automatycznie i uciekasz, albo zatrzymujesz się i szukasz w tym sensu. Kiedy ktoś wywołuje w tobie silne emocje, nie uciekaj od nich. Zatrzymaj się, oddychaj i spójrz, co one mówią o tobie. To właśnie moment, w którym cień wychodzi na powierzchnię. Z czasem nauczysz się rozpoznawać jego obecność szybciej i świadomiej. To proces wymagający cierpliwości, ale z każdym krokiem stajesz się pełniejszy i silniejszy. Wyobraź sobie, że w rodzinnej rozmowie ktoś zarzuca ci egoizm. Natychmiast chcesz się bronić, oburzyć, może nawet zaatakować. Jednak jeśli zamiast tego milkniesz i zastanawiasz się, czy gdzieś w tobie istnieje cień egoizmu, którego nie chcesz dostrzec, otwierasz drzwi do prawdziwej przemiany. Może właśnie tam kryje się twoja nauka, że uczysz się balansować między troską o siebie a troską o innych. Rozpoznanie cienia staje się początkiem większej mądrości. To, co kiedyś wydawało się słabością, zaczyna być źródłem nowej siły i świadomości. Akceptuj impulsy wyparte bez osądu. Każdy z nas nosi w sobie impulsy, których nie chce przyznać przed światem. Mogą to być pragnienia, myśli albo emocje, które wydają się nie do zaakceptowania. Kiedy próbujemy je tłumić, one nie znikają, wracają z większą siłą, często w najmniej oczekiwanych momentach. Akceptacja nie oznacza zgody na każde działanie, lecz przyjęcie faktu, że w naszej psychice istnieją różne energie. Bez oceniania ich jako dobre lub złe, zaczynamy rozumieć, że wszystkie są częścią całości. Właśnie wtedy pojawia się przestrzeń do przemiany. W codziennym życiu odrzucamy impulsy, które nie pasują do naszego obrazu siebie. Kiedy czujesz zazdrość o sukces przyjaciela, twoją pierwszą reakcją może być wstyd i chęć ukrycia tego uczucia. Jeśli jednak zamiast potępiać siebie zatrzymasz się i powiesz: tak, czuję zazdrość, zyskujesz wolność. Emocja przestaje tobą rządzić, bo nadajesz jej imię i pozwalasz jej istnieć. To krok ku głębszej akceptacji siebie. Impulsy wyparte są jak goście, których wyrzuciłeś za drzwi, a oni wciąż stukają w okno. Im bardziej starasz się ich ignorować, tym głośniej się upominają. Jung uczył, że należy ich wpuścić do środka, usiąść z nimi przy stole i pozwolić im mówić. Nie musisz zgadzać się na wszystko, co proponują, ale kiedy słuchasz ich uważnie, tracą moc niszczenia od środka. Wtedy pojawia się spokój. Wyobraź sobie sytuację, w której czujesz niechęć do własnego dziecka, bo jest uparte i nie słucha. To uczucie budzi w tobie ogromne poczucie winy.
Zamiast je odrzucać, możesz przyznać przed sobą: tak, odczuwam złość i niechęć. Dzięki temu emocja przestaje być zakazana, a ty zyskujesz kontrolę. Dopiero wtedy możesz podejść do dziecka z większą cierpliwością i świadomością. Akceptacja impulsów bez osądu uczy, że nie jesteś tylko światłem, ale także cieniem. To, co wydaje się brzydkie, niebezpieczne czy niewłaściwe, jest częścią twojej pełni. Kiedy obejmiesz to sercem, odkryjesz, że stajesz się bardziej ludzki i prawdziwy. Nie musisz już udawać doskonałości. To daje lekkość, bo nie walczysz sam ze sobą. Kiedy w pracy twój kolega dostaje awans, a ty czujesz ukłucie gniewu, zamiast wstydzić się tego, przyznaj to przed sobą. Nie znaczy to, że jesteś złym człowiekiem, lecz że w tobie istnieje pragnienie uznania. Dzięki akceptacji tego impulsu możesz zrozumieć, czego naprawdę chcesz od życia. Zamiast tłumić emocje, zaczynasz je wykorzystywać jako drogowskazy. Integruj aspekty mroczne, zamiast je negować. Człowiek, który neguje swoje mroczne aspekty, żyje jakby z połową duszy. Udaje, że nie istnieje w nim gniew, żądza, zazdrość czy egoizm, ale one istnieją i znajdują sposób, by się przejawiać. Integracja oznacza przyjęcie ich do swojej świadomości i znalezienie dla nich miejsca. Wtedy stają się częścią siły, a nie ukrytym zagrożeniem. To proces, który prowadzi do pełniejszego życia. Negacja sprawia, że to, czego się wstydzisz, zaczyna kontrolować twoje decyzje w cieniu. Jeśli udajesz, że nie masz ambicji, możesz sabotować własne możliwości. Jeśli zaprzeczasz, że masz w sobie gniew, wybuchniesz nim w najmniej oczekiwanym momencie. Dopiero integracja sprawia, że te energie stają się twoimi sprzymierzeńcami. Przestajesz się ich bać i zaczynasz nimi kierować. W codziennych relacjach integracja oznacza, że przyznajesz się do pełni siebie. Kiedy partner mówi coś, co cię rani, zamiast milczeć i udawać obojętność, możesz wyrazić swoją złość w zdrowy sposób. Dzięki temu cień nie wybucha, ale zostaje wpleciony w rozmowę. Relacja staje się bardziej prawdziwa, bo oboje spotykacie się w autentyczności, a nie w maskach. Często w pracy próbujemy być zawsze spokojni i opanowani. Jednak w środku może narastać frustracja. Integracja oznacza, że zamiast udawać doskonałość, przyznajesz się przed sobą do niezadowolenia. Możesz wtedy poszukać konstruktywnego sposobu na zmianę sytuacji, zamiast pozwalać, by frustracja powoli niszczyła twoje zdrowie i relacje.
Mroczne aspekty kryją w sobie ogromną energię twórczą. To, co w tobie najbardziej dzikie i niewygodne, może stać się źródłem pasji, sztuki czy odwagi. Wielcy twórcy, których podziwiamy, często potrafili czerpać z własnego cienia. Dzięki integracji zamiast tłumienia rodzi się coś nowego i żywego. To droga do kreatywności i siły. Kiedy czujesz zazdrość wobec znajomego, który ma to, czego ty pragniesz, możesz udawać, że to uczucie nie istnieje. Ale jeśli je zintegrować, możesz powiedzieć sobie, chciałbym też tego doświadczyć, co mogę zrobić, by się do tego zbliżyć? Wtedy cień staje się motorem działania, a nie ciężarem, który cię paraliżuje. To właśnie moc integracji. Czy podobała ci się ta treść? Daj znać w komentarzach, skąd oglądasz i czy pomogła ci uporządkować myśli. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa. Twoja moc rośnie z każdą decyzją. Dołącz do nas, wesprzyj ten kanał i pomóż nam rozpowszechniać transformacyjną wiedzę. Kliknij poniższy przycisk i dołącz do społeczności ludzi, którzy wybierają siłę, spokój i niezachwianą pewność siebie. Zostań członkiem kanału. Teraz kontynuujmy naukę. Przekształcaj energię wroga wewnętrznego w rozwój. Wróg wewnętrzny to nie ktoś, kogo należy zniszczyć, ale ktoś, kogo należy zrozumieć. To część ciebie, która wydaje się przeszkodą, a tak naprawdę skrywa niewykorzystaną energię. Kiedy traktujesz go jak nauczyciela, odkrywasz, że każdy konflikt w tobie kryje szansę na rozwój. To zmiana perspektywy, która odmienia całe życie. Energia wroga wewnętrznego pojawia się w postaci lęków, gniewu czy poczucia winy. Jeśli je tłumisz, one stają się trucizną. Jeśli natomiast nauczysz się je przekształcać, stają się paliwem dla twojego wzrostu. To, co wydawało się słabością, zaczyna cię wzmacniać. Wróg staje się sprzymierzeńcem. Wyobraź sobie, że masz w sobie ogromny lęk przed wystąpieniami publicznymi. Wróg wewnętrzny podpowiada, nie dasz rady, ośmieszysz się. Jeśli potraktujesz ten głos jako okazję do rozwoju, możesz zacząć pracować nad odwagą. Lęk zmienia się w motywację do ćwiczeń i przygotowania. Dzięki temu rozwijasz się w kierunku, którego wcześniej unikałeś. Każdy konflikt wewnętrzny jest szansą, by odkryć coś nowego o sobie. Gniew, który wydaje się destrukcyjny, może nauczyć cię stawiania granic. Smutek, który cię obezwładnia, może otworzyć cię na głębszą empatię. Zamiast uciekać przed wrogiem wewnętrznym, warto zapytać, jaką lekcję mi przynosisz? Przekształcanie energii nie polega na udawaniu, że nie czujesz. Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, by poczuć w pełni, a potem nadać temu nową formę. To jak alchemia duszy. Zamieniasz ołów trudnych emocji w złoto świadomości.
Wróg wewnętrzny staje się źródłem nieoczekiwanej siły. Kiedy krytykujesz siebie za lenistwo i brak dyscypliny, możesz potraktować to jako okazję. Zamiast walczyć z samym sobą, zapytaj, co sprawia, że unikam działania? Jak mogę zamienić tę energię w coś konstruktywnego? Może odkryjesz, że potrzebujesz więcej sensu, a nie więcej przymusu. Wróg, który wydawał się blokadą, staje się nauczycielem. Używaj samoświadomości, by równoważyć światło i cień. Samoświadomość jest mostem między światłem a cieniem. Dzięki niej widzisz, co naprawdę dzieje się w twoim wnętrzu. Bez niej żyjesz na autopilocie, kierowany siłami, których nie rozumiesz. Z nią zaczynasz dostrzegać, że każde uczucie i każda myśl są sygnałami, które możesz wykorzystać do rozwoju. To narzędzie równowagi. W praktyce oznacza to, że zaczynasz obserwować siebie z dystansu. Kiedy czujesz gniew, zamiast od razu reagować, zauważasz, oto pojawił się gniew. To zmienia wszystko, bo nie jesteś już z nim zjednoczony. Stajesz się świadkiem, a nie ofiarą. Świadomość daje ci wybór, jak odpowiedzieć. Samoświadomość to codzienna praktyka. Możesz rozwijać ją poprzez pisanie dziennika, medytację czy po prostu chwilę zatrzymania w ciągu dnia. Dzięki temu uczysz się dostrzegać swoje emocje i myśli, zanim one przejmą nad tobą kontrolę. To mała rzecz, a zmienia całe życie. Kiedy ktoś w pracy cię prowokuje, twoją naturalną reakcją może być atak. Ale jeśli masz w sobie odrobinę samoświadomości, zatrzymujesz się i zauważasz, czuję, jak rośnie we mnie gniew. Ten moment przerwy daje ci przestrzeń, by wybrać inną reakcję. To jest właśnie siła równowagi. Samoświadomość pozwala też doceniać światło w tobie. Nie chodzi tylko o rozpoznawanie cienia, ale także o uświadamianie sobie chwil radości, miłości i wdzięczności. Dzięki temu zaczynasz widzieć siebie w pełniejszym świetle. Twoje życie staje się bardziej spójne i bogate. Kiedy wracasz do domu i czujesz zmęczenie, zamiast od razu sięgać po telefon, możesz usiąść w ciszy i zapytać siebie, czego naprawdę teraz potrzebuję. To prosta praktyka samoświadomości, która pozwala równoważyć światło i cień. Dzięki niej zaczynasz żyć bardziej świadomie, a mniej automatycznie. Praktykuj współczucie wobec siebie w obliczu wewnętrznych konfliktów. Wewnętrzne konflikty są częścią życia każdego człowieka. Często walczymy sami ze sobą, krytykujemy się i oskarżamy za to, że nie jesteśmy idealni. W takich chwilach potrzebne jest współczucie wobec samego siebie. To nie pobłażanie, lecz zrozumienie, że jesteś człowiekiem i masz prawo do słabości.
Współczucie leczy rany, które sam sobie zadajesz. W praktyce oznacza to, że zamiast mówić do siebie „jestem do niczego”, zaczynasz mówić „to trudne, ale robię co mogę”. Ta zmiana języka wobec siebie ma ogromną moc. Twój wewnętrzny krytyk traci władzę, a ty zaczynasz czuć wsparcie. Stajesz się swoim przyjacielem, a nie wrogiem. Współczucie wobec siebie pozwala przejść przez kryzysy z większą siłą. Kiedy popełniasz błąd, zamiast katować się poczuciem winy, możesz podejść do siebie z łagodnością. To otwiera drzwi do nauki i rozwoju. Człowiek, który traktuje siebie współczująco, łatwiej podnosi się po porażkach. Wyobraź sobie, że zawiodłeś w pracy, nie spełniając oczekiwań. Twój wewnętrzny głos natychmiast zaczyna. Jesteś bezwartościowy. Ale jeśli zatrzymasz się i powiesz, zrobiłem błąd, ale mogę się czegoś nauczyć, zmieniasz całą dynamikę. Konflikt wewnętrzny staje się okazją do rozwoju, a nie źródłem samonienawiści. Współczucie wobec siebie nie osłabia dyscypliny, ale ją wzmacnia, bo kiedy przestajesz siebie niszczyć, masz więcej energii, by działać. Zaczynasz wierzyć w siebie i dawać sobie szansę. To właśnie wtedy rodzi się prawdziwa siła. Kiedy po kłótni z bliską osobą wracasz do domu pełen poczucia winy, możesz utonąć w samokrytyce. Ale jeśli usiądziesz i powiesz sobie, to boli, bo zależy mi na tej relacji, ale mogę spróbować jeszcze raz, wnosisz współczucie w swoje życie. To zmienia wszystko, bo nie jesteś już swoim sędzią, ale sprzymierzeńcem. Kochaj wroga wewnętrznego jako drogę do indywiduacji. Największym wyzwaniem w pracy nad sobą jest pokochanie wroga wewnętrznego. To brzmi paradoksalnie, jak można kochać coś, co wydaje się niszczące, a jednak właśnie w tym tkwi tajemnica. Kiedy uczysz się kochać swoje ciemne strony, nie tracisz nad nimi panowania, lecz odzyskujesz pełnię siebie. To akt odwagi i największej przemiany. Miłość do wroga wewnętrznego nie jest naiwnością. To świadome objęcie tej części siebie, która woła o uwagę. Wróg wewnętrzny staje się wtedy nie przeszkodą, lecz bramą. Kochając go, integrujesz całość, a twoja dusza staje się jednością. To droga do indywiduacji, o której mówił Jung. Stania się tym, kim naprawdę jesteś. Kiedy uczysz się kochać wroga wewnętrznego, przestajesz uciekać przed sobą. Zaczynasz rozumieć, że wszystkie twoje emocje, nawet te trudne, są częścią ciebie.
To daje głębokie poczucie wolności, bo nie musisz już udawać ani walczyć. Możesz być sobą w pełni. Wyobraź sobie, że w tobie mieszka głos mówiący: nie jesteś wystarczający. Zamiast go nienawidzić, możesz spojrzeć na niego z miłością i powiedzieć: dziękuję, że próbujesz mnie chronić, ale teraz wybieram inną drogę. Wróg przestaje być tyranem, a staje się przewodnikiem. Miłość do wroga wewnętrznego przynosi ogromną ulgę. Nagle czujesz, że nie musisz dzielić siebie na części dobre i złe. Wszystko jest tobą i wszystko zasługuje na akceptację. Z tej miłości rodzi się pokój wewnętrzny, którego nie można znaleźć w żadnym innym miejscu. Kiedy w trudnym momencie życia czujesz w sobie chaos i sprzeczne głosy, zamiast je tłumić, możesz je objąć miłością. To jak przytulenie zagubionego dziecka. Zagubionego wróg wewnętrzny topnieje w twoich ramionach, a ty czujesz, że jesteś całością. To właśnie droga, która prowadzi do indywiduacji, do bycia prawdziwym sobą. Każda podróż w głąb siebie kończy się odkryciem, że to, czego najbardziej się baliśmy, było jednocześnie tym, czego najbardziej potrzebowaliśmy. Wróg wewnętrzny, którego chcieliśmy zniszczyć, okazał się naszym sprzymierzeńcem. To on prowadzi nas do miejsc, w których czeka prawda o nas samych. Cień, impulsy, konflikty i emocje. Wszystkie te elementy nie są przypadkowe. One układają się w mapę, którą Jung nazwał drogą do indywiduacji. Kiedy zaczynasz ją odczytywać, zauważasz, że nic w twoim wnętrzu nie jest wrogiem, lecz częścią większej całości. To właśnie dzięki akceptacji odkrywasz siłę. To, co cię raniło, staje się lekarstwem. To, co cię blokowało, staje się źródłem mocy. Zaczynasz widzieć, że największe skarby kryją się w miejscach, przed którymi wcześniej uciekałeś. Miłość do wroga wewnętrznego to niełatwe zadanie. Wymaga odwagi, cierpliwości i pokory. Ale nagrodą jest wolność, której nie da ci żaden sukces ani żadna maska. Wolność bycia sobą w pełni, z całym światłem i całym cieniem. Kiedy zaczynasz żyć w tej pełni, świat zewnętrzny też się zmienia. Twoje relacje stają się głębsze, bo już nie udajesz. Twoje decyzje stają się bardziej autentyczne, bo płyną z całości ciebie, a nie tylko z jednej połowy. Wróg wewnętrzny uczy cię, że nie musisz walczyć o kontrolę, lecz o świadomość. W tej świadomości rodzi się spokój. Przestajesz błądzić w ciemności, bo zaczynasz dostrzegać, że cień nie jest wrogiem, lecz przewodnikiem. Ta droga nie ma końca, bo rozwój to proces, który trwa całe życie. Każdy nowy dzień niesie kolejne spotkanie z cieniem, kolejną lekcję i kolejną szansę na odkrycie siebie. To sprawia, że życie staje się fascynującą przygodą.
Być może teraz czujesz, że w tobie także mieszka coś, czego unikałeś. To właśnie zaproszenie. Wróg wewnętrzny czeka, byś go usłyszał i objął. Jeśli odważysz się to zrobić, odkryjesz moc, o której nawet nie śniłeś. Jung przypomina nam, że prawdziwe bogactwo nie kryje się na zewnątrz, lecz w naszym wnętrzu. To tam rodzi się siła, mądrość i miłość, które mogą zmienić całe życie. Wróg wewnętrzny jest tylko kluczem do tych drzwi. Jeśli chcesz iść dalej tą drogą, odkrywać kolejne tajemnice psychiki i krok po kroku poznawać samego siebie głębiej, możesz zostać ze mną. Zasubskrybuj kanał, a każde nowe spotkanie będzie kolejnym krokiem na tej niezwykłej ścieżce do wolności i pełni.